Cześć, to znowu ja, a dzisiaj mam dla Was Battlefield 4 wideorecenzja. No, Battlefield 4 jest to prawie najnowsza część Battlefield. Jest to gra typu strzelanka, ostro nawalanka. I to już czwarta część Battlefield. A tutaj mamy taką pokazówkę takimi żołnierzami. Bardzo fajna. No i tak się zaczyna. No. No i się nam tutaj ładuje gra. I pijeliśmy nacisnąć start. No. A teraz naciskamy kółka. No tutaj trzeba drugie nacisnąć. Tutaj też znowu Kacper przychodził. Nie. Więc ja nie będę naciskać, żeby była nowa kampania. Tylko po prostu powtórz misję i weźmiemy się pierwszą. No i na niski poziom trudności. No. Nam się tutaj gra ładuje. No i wam tego na razie nie będę pokazywać. No i nam się gra załadowała. No i dobra. No i tutaj jakiś Electricity przedstawia, pisze jakieś pokazówki. Jakaś muzyka w tle jest, w ogóle nie wiem, czy słyszycie. No i mamy taki napis Battlefield. I ja tą grą mam pierwszy raz do czynienia. Tylko słyszałam od Kacpra o niej. I w ogóle chyba... Czekajcie.
Zapieprzałeś jak mistrz kierownicy. To na koniec tylko.
Patrzcie, w ogóle dubbing jest polski. Tak? Czy on napisze po polsku, a czy jest dubbing?
Ale w takiej sytuacji najważniejsze to...
Tak, dubbing jest. Fajnie, bardzo dobrze. Bardzo duży plus.
Wciąż to nie...
Tej pokazówki nie możemy pominąć. A szkoda.
Kurwa!
Chyba jesteśmy w jakimś samochodzie.
Weź moją broń.
Co ty kombinujesz, stary? Co ty kurwa spierdalasz? Żeby przeżyć wilk musi odwrócić sobie łapę.
I ten odcinek będzie podzielony na dwie albo trzy części.
Strzelaj! Nie zgadzam się, nie rób tego! Dalej, Rekin, wal w szybę!
Jeszcze zobaczę.
To jest rozkaz! Daj mi się spać, Rekin! Ratujcie się! Musicie się stąd wydostać! Nie rzucaj to chłopie, nie strzelaj!
Tutaj chyba musimy strzelić w szybę.
Wal to okno, bo wszyscy zginiecie!
Ale...
Dobrze cię oceniłem, będziesz wiedział co.
No dobra, no to strzelamy. No i no już to robię taki czarny ekran. No i 13,5 minuty wcześniej. <clears throat> No idziemy. To mogę jakieś malowidła mamy, jakieś kwiatki. Takie trochę babskie jak na strzelankę. Tutaj ktoś się chodzi. No dobra. Tutaj w ogóle w tej grze nam bardzo mocno słońce świeci po gałach. Patrzcie w ogóle. Czy nie wiem, czy jest plusem, czy minusem, jak to woli. Wiecie co? Zaczekajcie chwilę. No, już jestem. Musiałem coś tylko zobaczyć. No dobra, idziemy. Menu gra, gry. A, tak ona wygląda. No dobra, idziemy. Trochę nudno. Jak na razie. Żadna akcja się tu nie dzieje. Mówiono mi, że to super. O! Super strzelanka w ogóle.
Pusto!
O!
Mało ci uwagę.
Się przestraszyłem. Nie będę nic mówić, jak oni będą mówić.
Wyluzuj pan. Gdzie się zaplątałeś?
Tak jak teraz.
Jak się bajkę dałem nogę tutaj. Byli Ruscy, nie? Specjalni, zniknęli szybciej niż się pojawili. Oddychaj, synu. Masz dane? Tak, mam. Całkiem nieźle. Zbierać się do punktu ewakuacyjnego. Wiadomo, gdzie jest Irish? Myślałem, że z wami. Przerywam ciszę radiową. Grabarz 3, tu dowódca grabarzy. Gdzie jesteś? Tu grabarz 3. Zbliżam się z kierunku północnego. Mam towarzystwo. Potrzebny ogień osłonowy. Wiem, Irish, pomożemy. Czekaj, chodź tu, przygotuj się.
W ogóle widzieliście?
Przy oknie, trzeba osłaniać Irisha.
Lata.
Naboju.
No, dobra. Tutaj mamy chyba jakąś skrzynkę z bronią. Broń główna, broń dodatkowa. Zobaczymy, może jest jakaś snajpra. O, jakiś kar snajperski jest. To się weźmiemy. No i zobaczymy, czy ją mamy. Nie mamy? Weź sprzęt. To już wziąłem.
Nie! Irish, uwaga!
No i co? Strzelamy?
Leker!
W oknach naprzeciwko!
No dobra, mamy taką fajną snajprę. Trochę podobna jak Far Cry 4 i w ogóle bardzo fajnie się strzela. I dobry celownik. Szkoda, że nie możemy zbliżać. Pamiętam w San Andreas to tak było. No nie mogę, no dobra. Tak w ogóle to patrzcie, jak kogoś strzelimy, to pokazują nam się punkty. I patrzcie na przykład. O, widzicie? 120 punktów. Bardzo fajnie. Ciekawe, czy nie mamy chyba granatów. Wow, w ogóle super animacje są. Jakiś taki chowy bochow. Tutaj jeszcze nie żyją. A tutaj patrzcie są. To się postrzelamy. W ogóle bardzo dobrze strzelam ze snajpry. Kiedyś chyba będę snajperem takim. Będę z takiej snajpry strzelał.
Jesteś
O, w ogóle się śpią.
Kryjów.
Może weźmiemy nasz karabin.
Grabarze, ja.
No i patrzcie, już to pokazywałam, ale kto nie widział, to nie. Patrzcie w ogóle. No, z tym się nie da, ale z tym się patrzcie da chyba. No. W ogóle jak to wejdziemy tak lata, fajnie, fajnie. To zrobili. Tędy trzeba. No.
Forteca, tu dowódca grabarzy.
No.
Mamy przesyłkę, ale zrobiła się afera. Kierunek punkt sporny. Przyjąłem, grabarze. Śmigło w drodze. Kierujcie się na pozycję.
No dobra. Tutaj w ogóle nad mapą
Ich razem. Oznaczaj ich i dawaj znak.
piszę na ścian. A tak, ale jak mam? Mówią, że na mój znak. Ja mam tylko granatę w ogóle mam. Aha! Tak się daje znak. Tak jak się w różnych grach strzela, tak samo jak w Call of Duty. Się rzuca granata, to tak się tutaj wyznacza ten cel. Nie wiem, co to dało. No chyba oni tam strzelali. W ogóle granaty się rzuca pod L. Granaty się rzuca pod L tego, pod L2. Co mi trochę utrudnia sprawę grania w tą grę. W ogóle może weźmy się karabin. Będzie może trochę łatwiej. A dobra. No. Wow.
No.
Czysto! Wszystko jest, ale żyje. Jedyna droga, na dół.
Dobra. I oni teraz tutaj mówią, że chyba na dom, chyba tutaj, o. Chyba dobrze wszedłem. Tak, dobrze. Zniszczenie, otoczenie. Można zniszczyć elementem wykonanym z drewna, szkieł lub mniej wytrzymałego betonu.
Tędy, Recker, wejdź do skrzyni ładunków.
Da się uszkodzić przy pomocy zwykłej broni palnej.
Skrzynia, weź z niej ładunki, zrób nam wyjście.
Bardzo silne mury będą wymagały użycia granatów lub ładunków C4. Dobra. Ja wam tutaj przeczytałem jakieś te...
Znajdź C4, Recker, i zrób mi tu wyjście. Dobra, wywalaj.
No. Tutaj mamy chyba...
Uwaga, będzie wybuch!
No, tak samo jak w Hitman. Albo w GTA San Andreas.
Wywalaj, Recker.
No i chyba trzeba nacisnąć tak, jak się strzela. No właśnie.
No i pięknie, idziemy.
No.
Tu Płomień 2-1 do dowódcy grabarzy.
Zmiana broni, gadżet 1, gadżet 2.
Jesteśmy w drodze. Kiedy dotrzecie na miejsce?
Okej.
Miło cię słyszeć, Hawkins. Robimy postępy.
Ładujcie się na ten dach, tylko szybko!
Wszystko wiadomo.
Sprawdzisz teren, Rek? Ten budynek.
No i dobra. On nam tutaj dał jakąś lornetę.
No, Recker, użyj lornetki.
Przybliżenie jakieś.
Tak. Dwa kominy dokładnie na wprost.
A jedno można, szkoda, szkoda.
Ładunek?
Minus. Może. No dobra, no już. O, patrzcie, w ogóle mamy teraz odznaczonych.
Nie odwracam stołu.
Teraz nam będzie łatwiej. No jak no? No, dobrze. Okej. Tutaj dobrze w ogóle się to zaznacza. Oni wtedy do niego strzelają. Bardzo fajnie to zrobili. No. Dostać się na dach fabryki. No jakie nie wiem. No. Co za głupek. No, dobra. Ciekawe, czy tutaj są też inne jakieś snajpry. Tak jak San Andreas, a tutaj w ogóle...
Jest Hawkins!
Tam, strzelajcie do niego.
Ruch na potrzebie.
No stój. No dobra, dostał. Jakaś skrzynka z kolejną bronią. Ło, w ogóle samochód. Ciekawe, czy da się do niego wsiąść. A może, patrzcie, bo ja wziąłem się takie coś. Wtedy, kiedy rozwalaliśmy ścianę. Oj, patrzcie, że rozwaliłem się z tego. Żołnierza tym. W ogóle tutaj wejdę. Bardzo dobry jestem w takie nawalanki. No i zaraz zobaczymy, czy można wsiąść. Można, chyba. Czy można do działka? Nie, szkoda. Ło, w ogóle się wnosi. No dobra, no to jedziemy. Strasznie powoli się jedzie. Co jest dużym minusem. No dobra, jedziemy. No. Dobra. Strasznie trudno się jedzie, tak jak Far Cry 4. O, w ogóle jakieś samochody. Kurczę. A ja bym chciał... No dobra. Może się rzucimy granatem. Ała. Kurczę. Może niech oni ich atakują. Dobra. Nie no. Dobra. Okej, to była pierwsza część Battlefield 4. Dobra, serwus.